נהג מרוצים, מנווט בין העצים, רגל על דוושת הגז, המהירות הוא מעצים, ניידות בעקבותיו, כן מסוקים כבר מעליו, אך הוא נחוש.
Dzień dobry wszystkim, tutaj Pinwheel.
Ora joystick.
Tracergloomz.
No. I kręcimy następny odcinek prawie jak Lego.
No. Tak, to już będzie z szósty.
Ty?
No chyba. Tu jak widzicie trochę porobiliśmy domku, żeby nie robić wszystkiego na wizji. Tutaj magiczne źródełko, z którego wypływają rzeczy, kiedy się tam wrzuci coś z drugiej strony.
Ła.
No właśnie, magia.
To jest magiczne.
No tak. Tak.
Ła.
Tu trochę tam dachu porobiliśmy i drzwi ładne mamy z drewna oprawione, a dach jest ze schodków i fajnie wygląda.
I w tym odcinku będziemy robić okna, dlatego ja biorę żelazną łopatę i te...
Już żelazną, a ja nic nie mam, lol.
Nie, już. No ale tutaj jeszcze mamy te, nasz 4 żelaza, tak?
Macie jakieś... O, to zrobię łopatę też.
A ja będę upiększał domek czy coś.
No dobrze, dobrze.
Cześć, jest ten Iron Ore?
Ile?
Tu
Cześć, o, jest.
Tak.
Cześć.
zaglądniemy do Tracera, zobaczymy, znaczy do Pinwheela, zobaczymy, co tu robi.
Ja tutaj tworzę różne fajne rzeczy.
Witaj, Pinwheel.
Witaj, witaj, witaj.
Nie, moja krowa. O, węgiel, ty, ja tu mam kilof, nie ma jaj.
Aha, bierzesz krowę na kilo.
<laughs> Nie, węgiel na kilof.
Aha.
A ładuszę się, zaraz, już nie, nie. Uff. Dobrze. Ta krowa zaraz spadnie, uważaj, zaraz ci spadnie na głowę.
Aha.
O nie.
Ała.
No.
No ej, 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 no ale i...
Co ty mnie tu? Półtora serduszka przez ciebie.
Ojej.
Wiecie co?
Ja mam 5 przeze mnie.
Tu chyba nie ma żadnej sensownej pustyni koło naszej chaty.
No Pinwheel już kopie.
Jest jedna wielka, ogromna. Jak Polska.
Ten łuk by się przy... O, spadł.
No to naprawdę wielka.
Co? Żyjesz jeszcze? Spójrz mi w oczy. Spójrz mi w oczy. Czuję się taki niski. O, masz.
Tu jest to magiczne źródełko.
W ogóle muszę powiedzieć wszystkim oglądającym, iż mój wspaniały głos i w ogóle gardło cierpi z powodu gruźlicy.
No.
Albo przeziębienia, nie wiem, co jest bardziej prawdopodobne.
Bardziej gruźlica.
No właśnie. Tak wiem.
Kurna, panowie, ginę.
Ale... Aha, bo ty nie...
O.
No nic, nic.
Wiecie, że zginąłem właśnie w naszym magicznym źródełku.
Co?
Niby czemu?
No bo coś nie mogłem wypłynąć. Za każdym razem jak dopływałem do powierzchni, spadałem na sam dół.
Ech.
Lag? Laga mam. Mam laga, mam laga. No dobrze.
I nie wiem, czemu się zrespiłem tam, gdzie grę zaczęliśmy.
No bo jeszcze nie spałeś w łóżku chyba.
No bo ty nie spałeś w łóżku.
Nie w ogóle.
No nie. Dobrze, że przynajmniej to wiesz.
Czekaj, idę po naszej temy, zanim znikną. Nie wiem, tam było aż 20 drewna, znaczy drewna, węgla.
Ale... Ale Tracer, bo ja nie wiem. Ty chyba jeszcze nie... Który ty masz tam level? Bo ty chyba jeszcze nie wbiłeś sobie umiejętności pływania, tak? Dlatego, że to źródełko jest takie płytkie, że tam nawet nie idzie utonąć.
O Jezu, widać Tracer się potknął i twarz mu utknęła w jakiejś szczelinie w drewnie.
A ja byłem...
I się dusił, nie mógł. A no, to już wszystko jasne.
No.
O, o. A nasze temy wypłynęły w domu. Dobra, po co się martwię. Szybko, szybko została jedna bańka, jedna bańka życia! Noż, czy jak się dusi, to już nie można wypłynąć. To jest głupie, nie? I znowu ginę, no dobra.
Ja nie mogę.
No nie mogę wypłynąć, już zacząłem dusić się. O.
Przeniosę piecyk na przetapianie tego piachu.
Świetnie. Nie, w piecyku są moje rzeczy.
Drzewka. Saplingi.
Joystick.
No.
Ale w piecyku są moje rzeczy.
W piecyku?
No tam przetapiałem.
A mi tylko saplingi wypadły stamtąd.
Springi? Okej.
Mamy jeszcze jakąś łopatę?
Zaraz luknę w skrzynce. Nie mamy, ale mam kobla, jakbyś chciał.
No to ze dwie.
No to... Raz, dwa.
No! Co to było? Znowu zginąłem. Skoczyłem do źródełka.
Tracer, ja to chyba zaraz zacznę nagrywać.
Nie.
Znaczy ja to już nagrywam.
Skoczyłem do takiego jeziorka, no. I coś zginąłem.
Tu już ci daję łopaty, trzymaj pinwheel. Jedna poszła, druga poszła.
Joystick, weź te rzeczy z magicznego źródełka w domu, bo znikną zaraz.
A skąd ty w ogóle idziesz do tego domu, bo jakoś nie wiem.
A gdzie grę zaczęliśmy?
To czemu ty giniesz wodospadem? Przecież to jest w ogóle w drugą stronę.
Nie wodospadem.
Zdolny jesteś.
Jak się uczysz pływać, to pamiętaj, żeby zawołać kogoś dorosłego.
Mamy po...
Nie. Patrz. Widzisz mi joystick? Spójrz się tam na górę. Odwróć się na górę.
Okej, no.
No i patrz, i skoczyłem tam i się zabiłem.
No to musisz...
Co to spłyciał?
A no bez kitu, my to spłycialiśmy trochę.
Matko Polko.
Ale ty się znowu zabiłeś, czy coś?
Tak, znowu się zabiłem, bo w locie się skapnąłem.
Jezu.
W locie się skapnąłem, że to jest płytsze. To po kiego wy kurcze... Kurde, grzyba wy to spłycialiście.
Jezu, no ale...
O, pizdek! Creeper.
Ja ci to rozpłyciam, tylko musisz trafić, wiesz? Bo tutaj w niektórych miejscach jest dirt, a w niektórych ten, no to rozpłyciam dirt.
No. No, pizgaj sobie to zdrówko. Czekaj, chodź tu. Chodź, wyprowadzam creepera, żeby skoczył ze mną.
No! Ja mam 2 HP, 1,5 HP.
To spier.
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu. Chodź tu, creeper. Nie mów, że nie skoczysz. Oj, nie wiesz. Wziął i wybuchł.
No, słyszeliśmy chyba wszyscy to.
Jest.
To...
Mogę skakać?
Nie. Znowu się zabijesz zaraz. Dobra, skończyła mi się łopata, więc powinieneś móc już skoczyć. Tylko skacz... Gdzie ty jesteś?
Obróć się, obróć się.
Gdzie? O, nareszcie.
Dobra. Gdzie jest ten piecyk, który tu był? Tam były moje żelaza.
W domku leży, a twoje żelaza leżą tu.
O.
Dobra, ulepszamy domek.
Kurde, i następny odcinek, w którym się mało odzywam, no.
I to żartuj coś, nie wiem, śmiej się.
Moje suchary.
O.
Ja tutaj coś chyba porobię.
Mhm.
Ale przynajmniej teraz mam usprawiedliwienie, że mnie gardło boli.
Mamy jakieś drewna? Nie mamy drewna nawet, Boże.
Masz tutaj.
Joystick, masz jakieś drewna?
No.
Dziękuję. Trzeba łopatę zrobić.
Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało to, co teraz tworzę, ale... Raz, dwa, trzy.
A można wiedzieć, co ty tworzysz?
Trzy. No, nie wiem, jakiś podest przed domkiem?
Aha. Idę kopać piach. A potem trzeba być...
Nie no, ja kopię piach. Możesz mi przynieść łopatę.
Aha. A potem co? Węgiel? Pomogę ci, pinwheel.
Słyszę tu gdzieś zombiaka blisko nas.
No ja go słyszę już od początku odcinka, a nawet dłużej.
Zapewne masz rację.
Dobra.
Musimy sprężać się z tym domem, bo tak już jest któryś odcinek z rzędu, chyba szósty i my nadal domu nie mamy.
No w sumie tak. Ale za to będzie the best ten domek.
No.
Nie rób takiej dziury w ziemi. I już starczy, starczy. Wyrzuć mi piasek.
Ja nawet nie spojrzałem, ile my mamy czasu, ale my kręcimy na szczęście po nocy, więc...
No tak. Dziękuję.
Kurczę, irytuje mnie ten zombiak.
Właśnie, już się zaczyna ściemniać. Już od razu.
Już idzie? Mhm.
No tak mniej więcej jeszcze trochę i będzie cały odcinek. Wow, jak tu pięknie.
No. Trzeba upiększać, nie?
Dużo mam w sumie sanda, ale węgla mamy mało i to bardzo. No zobaczymy. Dobra.
No.
Jezu, my tyle sanda mamy w czeście jeszcze.
Tu jeszcze może przetopimy go, czy coś.
Dobra. A nie widzieliście lawy może?
Mhm.
Bo kurde wiaderkiem lawy to by można było wypalić nawet 64.
Ja wiem.
Znaczy no, lawę mamy przed domkiem, szczerze mówiąc.
Gdzie?
Ma ktoś jedno iron, ma ktoś jedno iron.
Tamtą mękę.
Zrobię kilo i pójdę węgla szukać.
Streszczaj się, Pinwheel, to może zdążysz.
Ale że gdzie?
No tam, o tam, gdzie ja patrzę teraz.
A, tam, no o właśnie, o tym mówiłem. Tak jest.
Mam do was pytanie. Ma ktoś żelazo?
Tracer, a ty masz... Znaczy ja nie mam, bo oddałem ci. A ty masz może... Dobra, już nic.
A.
Potrzebuję jeszcze jednego żelaza.
O rany.
Węgla szukać.
Dobra, nawalam dwa pająki na hardcora z czterema serduszkami z kilofa. Znaczy się z siekiery.
Okej.
A, oba poszły.
Kobel mi się skończył.
Gdzie to?
Jakby ktoś tutaj miał przez przypadek trochę kobla, to ja bym reflektował.
Okej.
Mam lawę.
Trochę nie miałem na myśli jednego.
Więcej nie miałem. O, pająk mnie goni. Uciekaj, uciekaj, bo cię pająk zaatakuje. Do domu.
Co? Fuck.
Do domu, uważaj.
Kurde, ja coś muszę uważać, mam dwa serduszka.
Ty, ale on może przez dach przejść.
Łatwo.
Nobek.
Ech.
Ty, dwa.
Ważne, że się mnie nie uwaliły. Ja sobie spokojnie przejdę. No!
<laughs>
No! No!
Ej,
Weź tego, idź stąd, nie zbieraj, nie zbieraj. Nie zbieraj.
a gdzie ty jesteś? No to weź to zbierz, bo ja mam tutaj półtora serducha.
Tu.
Czekaj, ja go zacznę tutaj zabijać.
Dobra, ja go tu ścisnę od tyłu z siekierki. A, już ścisłem jednego.
Dobra, chodźcie, idziemy spać, idziemy.
O nie, nie, nie. O, rączka mi została. Nie, nieważne.
Chodźcie, idziemy spać, bo nam zaraz znowu limit czasowy pójdzie.
No, dobra.
Bo ja coś dokończę.
Wow, Tracer, nie poszedłeś gdzieś w pole i się nie zgubiłeś.
No to ty.
Osiągnięcie.
Ojoj, drzwi się popsuły.
Chyba nam się moby nie zrespią w sumie.
Czemu ty masz na środku? Jakbyśmy byli nie wiadomo kim.
Mamy piękne drzwi.
Ej, no weź, co ty se robisz?
No dobra, to tutaj... Aha, dobra, co to jest w ogóle gwałt masowy?
No, no, no! Nie, nie.
<laughs>
On. No, no!
<laughs> Dobra, to nara.
Boże. No co tak nie zrobię?
Zapraszam was do subskrypcji i komentowania naszej serii. Żegnam was i oni też was żegnają.
Tak, ja was też żegnam.
Nara, nara, nara.
No to się.